Andrzej, trzydzieści dwa lata, sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, drzewo. Jerzy, dwadzieścia dziewięć lat, sto pięćdziesiąt pięć kilometrów, podwójna ciągła. Maciek, jedenaście lat, przejście dla pieszych. Agnieszka i Adam nie dojechali nad morze. Arek, sto osiemdziesiąt na godzinę. Co roku na wakacje przygotowuje się ponad tysiąc trzysta takich miejsc. Na pewno aż tak ci się spieszy? Zwolnij. Szkoda życia.